Wraz ze swoim kompanem siedzisz w kabinie pilotów za sterami wielkiej maszyny. Lot przebiega bez problemów, niemal dzień jak co dzień. Nad horyzontem wschodzi słońce i przed wami rozpościera się wspaniały widok. Powoli zbliżacie się do lotniska. W oddali już tli się kontur wieży kontroli lotów. Nagle otrzymujecie informację o gęstej mgle spowijającej płytę lądowiska. Mało tego, na pokładzie leci z wami praktykant, którego ogarnęła panika. Musicie się skupić i przygotować do procedury lądowania. Czy jesteście na to gotowi? Halo Wieża jest grą kooperacyjną przeznaczoną tylko dla dwóch graczy. Można ją określić jako symulator pilota samolotu. Zasady nie są trudne, ale zwyciężyć już nie jest tak łatwo, zwłaszcza że mamy narzucone ograniczenie w rozmawianiu. Zresztą sami zobaczcie, jak można wylądować, używając tylko kości i komunikacji niewerbalnej. Po otwarciu pudełka witają nas dwie instrukcje, ale nie ma potrzeby, żeby zapoznawać się z nimi obiema naraz. W pierwszej kolejności zerkamy do procedury lądowania, ponieważ tutaj zawarte są zasady gry. Natomiast dziennik lotu jest to zbiór modułów oraz scenariuszy, do których będziecie sięgać, kiedy już odbędziecie pierwszy lot. Na początku czeka nas małe ćwiczenie manualne, bo przed pierwszą rozgrywką należy samodzielnie złożyć planszę główną, czyli pulpit sterowniczy, który jest dwuwarstwowy. Oto cała zawartość, którą znajdziecie w pudełku gry Halo Wieża. Jednak nie będziecie używać tych wszystkich komponentów naraz. Po lewej stronie widać elementy podstawowe, czyli takie, które używane są w każdej rozgrywce, plus dodatkowo leży tutaj lotnisko ze scenariusza pierwszego. Natomiast po prawej stronie widać komponenty, które są częścią składową wielu scenariuszy znajdujących się w dzienniku lotu. Zasady gry wytłumaczę Wam na tym scenariuszu startowym, natomiast później przejdę do omówienia tychże modułów. Plansza pulpitu sterowniczego najlepiej, żeby była położona pomiędzy dwójką graczy, tak żeby każdy z nich miał swobodny dostęp do swoich pól. Bierzemy następnie dysk i kładziemy go na sztuczny horyzont, czyli na to pole, w taki sposób, żeby biała strzałka wskazywała na czarny trójkąt. Następnie należy wyłożyć te kolorowe znaczniki. Niebieski i pomarańczowy trafiają na prędkościomierz na odpowiednie pola oznaczone kropkami, czyli niebieski znacznik trafia pomiędzy czwórkę i piątkę, a pomarańczowy pomiędzy ósemkę i dziewiątkę. Czerwony znacznik trafia na tor hamowania na pierwsze pole oznaczone czerwoną kropką. Mamy jeszcze takie przełączniki, takie tekturowe kwadraciki, które musimy wyłożyć na wszystkie zielone lampki, żeby je przykryć, czyli na podwozie, klapy oraz na hamulce. Dwa górne sloty musimy uzupełnić dwoma paskami, czyli torem poziomu lotu oraz ścieżką podejścia. Ścieżka to jest nic innego jak wybrane lotnisko i według startowego scenariusza będziemy lądować w Montrealu. Ten pasek Montrealu z każdej strony wygląda w taki sam sposób.
Natomiast tor poziomu lotu wygląda inaczej, będziemy go używać do każdej rozgrywki, ale to, którą stroną musimy go wyłożyć, zależy od koloru wybranego lotniska. Jeżeli tutaj mamy lotnisko zielone, to znaczy, że tor poziomu lotu musi leżeć stroną, która ma ten zielony pasek u góry. Jeżeli lotnisko miałabym czerwone lub czarne, to musiałabym odwrócić ten tor na drugą stronę. I teraz ścieżkę podejścia wsuwamy z lewej strony w taki sposób, żeby ta chmurka znalazła się na tym polu. To jest ekran naszej aktualnej pozycji. Natomiast tor poziomu lotu trafia po prawej stronie w taki sposób, żeby wartość sześć tysięcy trafiła w ten obszar, w to pole i to jest nasz ekran aktualnej wysokości. Teraz na każdym z tych torów musimy wyłożyć elementy, które są napisane takimi symbolami. Na ścieżce podejścia wykładamy samoloty, które blokują nam tę ścieżkę i na tych polach mamy zaznaczone, ile musimy tych samolotów wyłożyć. Natomiast na torze poziomu lotu wykładamy znaczniki przerzutu w tych miejscach, gdzie te znaczniki są narysowane. Trzy znaczniki kawy kładziemy obok planszy. Na końcu przygotowania musicie podzielić się rolami, czyli zadecydować, kto z Was będzie pilotem, a kto drugim pilotem. Pilot dobiera niebieskie komponenty, czyli zasłonkę i cztery kości i siada przy polach, które są w kolorze niebieskim. Natomiast drugi pilot dobiera pomarańczowe komponenty, zasłonkę i cztery kości i siada przy pomarańczowych polach. Teraz już jesteście przygotowani do lądowania. Wszystkie pozostałe komponenty należy odłożyć do pudełka, ponieważ w pierwszym scenariuszu nie będą przydatne. W grze Halo Wieża waszym zadaniem jest bezpieczne wylądowanie na wybranym lotnisku. Musicie współpracować i tak skoordynować działania, aby w trakcie siedmiu rund przygotować samolot do posadowienia. Trudność tkwi w tym, że w czasie lotu nie możecie ze sobą rozmawiać. Wszystkie czynności wykonywane są za pomocą kości. Wykładacie je naprzemiennie na różne pola, aby aktywować ich efekty, takie jak wysuwanie podwozia i klap, czy oczyszczanie pasa. Z biegiem czasu samolot będzie leciał coraz niżej i niżej, zbliżając się do lotniska. Misja zakończy się sukcesem, jeśli spełnicie wszystkie wymagania bezpiecznego lądowania. Każda z siedmiu rund podzielona jest na trzy fazy. Narada i rzuty kośćmi, rozmieszczenie kości, koniec rundy. Na początku każdej rundy możecie przeprowadzić naradę, czyli ustalić między sobą plan działania, co dobrze by było zrobić w tej najbliższej rundzie. Jednak jest tutaj pewne ograniczenie w komunikacji, to znaczy nie możecie powiedzieć wprost typu, że jeżeli będziesz miał szóstkę, to połóż ją na tym polu, albo najniższą kość wykorzystaj do tej akcji, tak mówić nie można. Natomiast przy omawianiu strategii możecie sugerować typu, że fajnie by było zacząć już wysuwać podwozie, albo musimy zacząć już usuwać samoloty z tego pasa. Kiedy zakończycie naradę, każdy z graczy jednocześnie, symultanicznie rzuca swoimi kośćmi za zasłonką w taki sposób, żeby wyniki nie zobaczył współgracz. I potem jak już rzucicie kośćmi, do końca rundy nie możecie ze sobą rozmawiać. Jeżeli na początku rundy na polu aktualnej wysokości leży żeton przerzutu, automatycznie przenosicie go na to pole.
I to jest żeton, który służy do przerzucania kości. Jak on działa dokładnie? W dowolnym momencie gry dowolny gracz może zadecydować, że chce użyć tego żetonu. Robi to sam, bez konsultacji ze współgraczem, sam o tym decyduje. Więc przykładowo gracz niebieski decyduje, że chce ten żeton wydać, aby przerzucić dowolną liczbę kości. W tym samym czasie gracz pomarańczowy również może to zrobić, więc obaj gracze teraz za zasłonką decydują, ile kości chcą przerzucić. I dopiero po tym przerzucie informujecie siebie nawzajem, ile kości przerzuciliście, oczywiście nie mówiąc, jakie wypadły nowe wyniki. Druga faza rundy, czyli faza akcji, rozgrywana jest cała w ciszy. Rundę zawsze rozpoczyna gracz, którego wskazuje strzałka na ekranie aktualnej wysokości. Można to też bardzo łatwo rozpoznać po kolorze obramówki, więc pierwszą rundę rozpoczyna gracz niebieski. I teraz od pierwszego gracza naprzemiennie wykładacie po jednej kości na pustym polu akcji, po to, żeby aktywować różne efekty. Trzeba tutaj pamiętać o dwóch ograniczeniach. Pierwsze to jest kolorystyczne, czyli gracz niebieski, czyli pierwszy pilot, może wykładać się tylko na polach niebieskich i dwukolorowych, a drugi pilot, gracz pomarańczowy, tylko na polach pomarańczowych i na dwukolorowych. Drugie ograniczenie związane jest z wartościami, bo mamy tutaj cyferki na tych polach, więc jeżeli tutaj mamy piątkę i szóstkę, to znaczy, że możemy tylko piątkę i szóstkę wyłożyć. Jakie mamy tutaj akcje? W obszarze koncentracji nie ma znaczenia ani wartość, ani kolor umieszczanej kości. Nie jest też istotna kolejność, w jakiej będziecie je tutaj wkładać. Po umieszczeniu kości bierzecie od razu jeden znacznik kawy i wkładacie go w to miejsce. Możecie mieć maksymalnie trzy aktywne kawy, które są waszym wspólnym zasobem. Kawy służą do modyfikacji kości o plus minus jeden i może to wykonać dowolny gracz w dowolnym momencie, kiedy wykłada jakąś kość i może zużyć jeden znacznik kawy albo kilka naraz. I na przykładzie gracz niebieski chciałby położyć się tutaj na dwójce na hamulcach, a ma akurat jedynkę, więc zużywa jeden znacznik kawy, odkłada na bok, bo te kawy będzie można ponownie pozyskiwać i przekręca kość z jedynki na dwójkę i wtedy już tutaj legalnie może ją umieścić. Kawy, które zostały niewykorzystane w danej rundzie, Wam nie przepadają i przechodzą na kolejną rundę. Pole radia służy do usuwania innych samolotów, które znajdują się na ścieżce podejścia i przeszkadzają nam w lądowaniu, bo do końca gry musimy całą tę ścieżkę oczyścić. Pierwszy pilot ma jedno takie pole radia, a drugi pilot dwa pola. Po umieszczeniu kości od razu odliczamy liczbę pól zgodną z wartością kości, zaczynając od ekranu aktualnej pozycji i z tego pola, które wypadnie, ściągamy zawsze jeden samolot. Więc na przykładzie mam dwójkę, więc liczę raz, dwa i stąd ściągam samolot, odkładam gdzieś z boku. Jeżeli wyłożymy kość, której wartość nam wypadnie na pole, na którym nie ma żadnego samolotu, to po prostu nic się nie dzieje, nic nie ściągamy. Analogicznie, jeżeli wyłożymy kość, której wartość jest wyższa niż liczba pól, które zostały do lotniska, do lądowania, to również nic nie ściągamy. Mamy tutaj piątkę, a pól zostało tylko cztery. Tutaj mamy hamulce i powiązany z nim tor hamowania. Jak widzicie, po kolorze aktywować go może tylko pierwszy pilot, czyli gracz niebieski.
I musi umieszczać tutaj kości od lewej do prawej strony rosnąco, o czym przypominają te strzałki. Nie można sobie zacząć od czwórki czy od szóstki, trzeba zacząć od dwójki. I po wyłożeniu kości od razu przesuwamy przełącznik w lewo, tak żeby zapaliła się zielona lampka, a następnie znacznik hamowania idzie o jedno pole w prawo do przodu. Ten tor hamowania będziemy rozpatrywać na końcu gry, będzie on bardzo istotny przy lądowaniu. Nie ma obowiązku, żeby dojść do samego końca, ale jeżeli będziemy mieć wyższą wartość, tym łatwiejsze będzie lądowanie. Jednym z warunków bezpiecznego lądowania jest to, żeby wszystkie kontrolki podwozia oraz klap świeciły się na zielono. Za wysuwanie podwozia odpowiada pierwszy pilot, a za wysuwanie klap drugi pilot. Obie akcje są do siebie dość podobne, różni je jednak to, że kiedy pierwszy pilot wykłada kość na podwoziu, może zrobić to w dowolnej kolejności, oczywiście dopasowując konkretną wartość na pole. Natomiast wysuwanie klap musi odbywać się po kolei od góry do dołu, zgodnie z rosnącymi wartościami, tak jak wskazują na to strzałki. Po umieszczeniu kości przesuwamy przełącznik w lewo, tak żeby pojawiła się zapalona lampka, a następnie przesuwamy znacznik na prędkościomierzu w odpowiednim kolorze o jedno pole w prawo. Tak samo gdyby tutaj drugi pilot wyłożył kość, zrobiłby tak samo, czyli przełącznik w lewo, zapala się lampka, a znacznik na prędkościomierzu idzie o jedno pole w prawo. I teraz ta podziałka, która nam się na tym prędkościomierzu tworzy, będzie miała kolosalne znaczenie przy tym, jak szybko podchodzimy do lądowania. Zostały do omówienia dwie akcje, pola silników oraz pola sztucznego horyzontu. I o tyle te dwie akcje są istotne, że są obowiązkowe, czyli w każdej rundzie musimy koniecznie tutaj wyłożyć kości, o czym przypomina symbol wykrzyknika w trójkącie. Silniki związane są z prędkością naszego samolotu. Kiedy pierwszy gracz wyłoży tutaj swoją kość, to jeszcze się nic nie dzieje. Dopiero kiedy drugi gracz wyłoży kość, wtedy od razu aktywujemy tę akcję. Sumujemy wartości dwóch wyłożonych kości i porównujemy to z podziałką na prędkościomierzu. Jeżeli suma obu kości jest poniżej niebieskiego znacznika, czyli na tym przykładzie byłoby poniżej szóstki, to znaczy, że się ruszamy o zero pól, czyli no, nie ruszamy się. Jeżeli suma jest pomiędzy niebieskim znacznikiem a pomarańczowym, to znaczy, że się poruszamy o jedno pole, a jeżeli jest powyżej pomarańczowego, to ruszamy się o dwa pola. Na tym przykładzie mamy sumę dziesięć, czyli mieścimy się w zakresie poruszenia się o jedno pole. Co to znaczy ruszenie o jedno pole? To znaczy, że przesuwamy ścieżkę podejścia o jedno pole w dół. Jeżeli byłaby taka sytuacja, że miałabym tutaj ruszyć się o dwa, czyli leżałaby tutaj szóstka, suma jedenaście, czyli mamy zakres poruszenia się o dwóch pól, czyli jest jeden i później na aktualnej pozycji stoi samolot, który nam przeszkadza, nie możemy przesunąć w dół, dochodzi do kolizji i od razu przegrywamy rozgrywkę, czyli musimy mieć możliwość przesunięcia tej ścieżki, tak żeby no nie leżały na niej samoloty.
Sztuczny horyzont, czyli te dwa pola u góry, wskazują nam o tym, jaki jest przechył naszego samolotu. W trakcie gry będziemy tym dyskiem manipulować w lewo i w prawo. Kiedy jeden gracz wyłoży tutaj swoją kość, to jeszcze się nic nie dzieje. Dopiero kiedy drugi gracz wyłoży kość, wtedy od razu aktywujemy tę akcję. Patrzymy, jaka jest różnica pomiędzy tymi dwiema wyłożonymi kośćmi. Tutaj mamy różnicę dwa i o tyle przesuwamy ten dysk w stronę wyższej kości, patrząc oczywiście po tych tutaj trójkącikach. Czyli miałabym teraz przesunąć się o dwa w prawo. Raz i dwa. I w taki sposób byłby teraz sztuczny horyzont. Jeżeli ta strzałka dojdzie w którymkolwiek momencie gry do X, do tego X albo do tego X, wpadliśmy w korkociąg i od razu przegrywamy rozgrywkę. Te dwa obowiązkowe pola nie musicie od razu uzupełniać pierwszą czy drugą kością w swojej turze, a wasz współgracz nie musi od razu reagować, od razu dodawać do tej samej akcji. Ważne, żeby w trakcie całej rundy te cztery pola po prostu zostały zapełnione, ponieważ jeżeli na końcu rundy któreś z nich będzie puste, to automatycznie przegrywacie. Więc jak możecie zauważyć, jak możecie wyczuć, te dwie akcje są bardzo istotne, ponieważ oboje wpływacie na to, co się wydarzy. Więc tutaj ten aspekt kooperacyjny jest bardzo wyczuwalny, ale przecież nie możecie rozmawiać o tym, jakie macie kości za zasłonką, jakie wartości na tych kościach posiadacie. Więc tutaj wchodzi kwestia tej komunikacji niewerbalnej i pokażę Wam to na przykładzie. Gracz niebieski położy na sztuczny horyzont czwórkę. I co teraz wie gracz pomarańczowy? Pomarańczowy wie, że na pewno tutaj na tym sztucznym horyzoncie tej szóstki wyłożyć nie może, ponieważ przegracie, ta strzałka przechyli się do X, nastąpi korkociąg, no i przegracie wtedy, więc wie, że tę szóstkę będzie musiał wykorzystać gdzieś indziej. Natomiast czwórkę i trójkę bez problemu tutaj wrzuci, ponieważ wtedy nic się nie wydarzy, żadna katastrofa. Więc nie musi od razu tutaj reagować, bo wie, że ma te dwie kości bezpieczne, więc da jakąś informację niebieskiemu graczowi, wykładając szóstkę na silnikach. I teraz co wie gracz niebieski? Wie, że jeżeli dołoży piątkę na silniku, to przekroczycie pomarańczowy znacznik, który mówi, że trzeba poruszyć się o dwa pola, a jeżeli poruszycie się o dwa pola na ścieżce podejścia, to dojdzie do kolizji, więc no, tego zrobić jednak no, nie chcemy, więc wie, że tę piątkę będzie musiał wykorzystać gdzieś indziej, a tutaj na spokojnie wrzuci tę dwójkę, więc piątkę położy na radiu po to, żeby usunąć jeden samolot z pola piątego, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć z tego pola. Po umieszczeniu ośmiu kości następuje trzecia faza, zwana końcem rundy, czyli taka faza porządkowa. Wtedy zawsze obniżacie tor poziomu lotu dokładnie o jedno pole w dół i zbieracie wszystkie swoje kości i kładziecie ponownie za zasłonką.
Wszystkie pozostałe elementy, czyli dysk, przełączniki, znaczniki na tych torach oraz zebrana kawa zostają na swoim miejscu. Możecie zacząć już kolejną rundę. Jeżeli w tym okienku widać już lotnisko, a samolot jeszcze nie dotarł, to gracie dalej kolejne rundy do momentu, kiedy ten samolot nie pojawi się tutaj na ekranie aktualnej wysokości. Ale co jest ważne, nie możecie już przesuwać ścieżki podejścia. Jeżeli do tego by doszło, to automatycznie przegrywacie. Może tak się zdarzyć, że samolot pojawił się już w tym okienku, a do lotniska jest jeszcze kawałek. Oznacza to, że samolot się rozbił i przegraliście. Jeżeli w tym okienku widać już lotnisko, a w tym samolot, to znaczy, że najbliższa runda będzie tą ostatnią i musicie się mocno skupić, żeby bezpiecznie i równo wylądować. Ostatnia, siódma runda przebiega w standardowy sposób. Po jej zakończeniu sprawdzacie, czy udało Wam się wylądować, czyli czy spełniliście cztery wymagania. Po pierwsze, na ścieżce podejścia na lotnisku nie może stać żaden samolot. Po drugie, wszystkie kontrolki podwozia oraz klap muszą być zapalone na zielono. Po trzecie, biała strzałka na dysku sztucznego horyzontu musi wskazywać czarny trójkąt, czyli po prostu musicie lecieć równo. I po czwarte, prędkość waszego samolotu, czyli suma kości wyłożonych na silnikach musi być mniejsza niż wartość na torze hamowania, tam gdzie jest ten czerwony znacznik. I tę kwestię sprawdzacie od razu po wyłożeniu drugiej kości na silnikach. Jeżeli wszystkie te cztery warunki macie spełnione, to znaczy, że udało Wam się wylądować i otrzymujecie oklaski od pasażerów. Jeżeli którykolwiek z tych warunków nie został spełniony, przegraliście. Po przeprowadzeniu testowego lotu do Montrealu czeka Was jeszcze lądowanie na wielu lotniskach świata. Do tego służy dziennik lotu, gdzie na samym końcu mamy dwadzieścia jeden scenariuszy podzielonych według czterech poziomów trudności. Od najprostszych, czyli zielonych, po żółte i aż po najtrudniejsze, czyli czarne. Dodatkowo znajduje się tutaj kod Q R, który po zeskanowaniu przeniesie Was do kolejnych scenariuszy. Scenariusze, czyli nowe lotniska, przedstawione są w formie dziesięciu pasków, dziesięciu ścieżek podejścia, które to są dwustronne. Z każdej strony wyglądają inaczej, ponieważ każda strona to jest inny scenariusz, oznaczony oczywiście kolorem według poziomu trudności. Jak widzicie, te paski są różnej długości. Będziemy mieć ścieżki podejścia krótsze, średnie takie i dłuższe, a dodatkowo pojawiają się na nich nowe symbole. Grając w nowy scenariusz, pulpit sterowniczy, czyli planszę główną, przygotowujecie według standardowych zasad. Wybieracie sobie ten jeden scenariusz, pozostałe możecie odłożyć i ścieżkę podejścia nowego lotniska wkładacie po lewej stronie w taki sam sposób, czyli tak, żeby tutaj w tym okienku była widoczna chmurka. Jeżeli na tym pasku są jakieś czarne kości, to bierzecie czarną kość i kładziecie gdzieś obok. Teraz trzeba wsunąć tor poziomu lotu zgodnie z poziomem tego lotniska odpowiednią stroną, czyli jeżeli tutaj mam lotnisko czerwone, to znaczy, że muszę wsunąć tą stroną, gdzie jest ten czerwony pasek i oczywiście tak, żeby tutaj w tym okienku była wartość sześć tysięcy. Teraz trzeba uzupełnić oba te tory, czyli tutaj kładziemy znaczniki przerzutu, gdzie jest ten symbol przerzutu, a tutaj samoloty zgodnie z ich liczbą na polach.
Nowe scenariusze to nie tylko różne ścieżki podejścia i różne lotniska, ale także zestaw modułów, czyli dodatkowych komponentów, które będziecie używać do rozgrywki. Po wyborze scenariusza sprawdzacie albo w instrukcji, albo tutaj u góry na pasku lotniska, jakie moduły musicie przygotować. One są przedstawione w formie takich symboli, które występują w instrukcji. Wtedy widzicie, które komponenty musicie dołączyć i jakie nowe zmiany, jakie nowe zasady one wprowadzają. Ikona gwiazdy z cyfrą oznacza, że wspólnie na początku gry wybieracie odpowiednią liczbę kart, które dają Wam specjalne zdolności. W pudełku mamy ich sześć. Są umiejki, które pozwalają modyfikować wynikami na kościach. Przystosowanie pozwala raz na grę każdemu z graczy przekręcić jedną z jego niezagranych kości na przeciwległą ściankę. Nie musicie tego wykonywać oczywiście w tej samej rundzie. Oczekiwanie raz na rundę pozwala pierwszemu graczowi przed jeszcze umieszczeniem kości przerzucić jedną z jego czterech kości. Natomiast współpraca działa w taki sposób, że jeżeli jeden z graczy położy tutaj swoją kość, to drugi musi od razu umieścić jedną ze swoich kości i zamieniacie się tymi wartościami, a następnie te kości zabieracie do siebie. Karta synchronizacji zapewnia bonusową kość, ale tylko pod warunkiem, jeżeli w jednej rundzie udało Wam się umieścić przynajmniej jedną kość na klapach i jedną kość na podwoziu. Jeżeli spełniliście ten warunek, to od razu drugi pilot, czyli gracz pomarańczowy, bierze czarną kość, rzuca nią i umieszcza ją na dowolnym polu, zarówno pomarańczowym albo niebieskim, i aktywuje tę akcję. Nie może przy tym komunikować się, konsultować ze współgraczem, musi sam podjąć tę decyzję. Te dwie karty premiują Was za dublety. Przy mistrzostwie patrzymy na silniki. Jeżeli tutaj macie dwie kości o tej samej wartości, to zyskujecie znacznik przerzutu, jeżeli jakiś wolny leży obok i kładziecie go w tym miejscu do wykorzystania. Natomiast przy kontroli patrzymy na sztuczny horyzont. Jeżeli tutaj macie wyłożone dwie kości o tej samej wartości, to zyskujecie jedną kawę. Symbol zegara oznacza, że będziecie działać pod presją czasu, czyli jedna runda będzie trwała dokładnie minutę. Od razu po rzucie kośćmi włączacie odmierzanie tych sześćdziesięciu sekund i wykładacie kości na zmianę. Jak czas się skończy, nie możecie już żadnej kości dokładać, wszystkie nieumieszczone są ignorowane. Jeżeli nie umieściliście kości na tych polach obowiązkowych, to od razu przegrywacie. W module zatytułowanym paliwo dochodzi tor paliwa z nowym miejscem na umieszczanie kości. Przy przygotowaniu kładziecie ten tor gdzieś obok planszy głównej, a znacznik na samą górę przy wartości dwadzieścia to jest wasz startowy poziom paliwa. W trakcie rundy dowolny gracz może tutaj położyć swoją kość i od razu przesuwa ten znacznik o tyle pól w dół, jaka jest wartość kości, czyli tutaj by było o dwa pola w dół. Jeżeli na koniec rundy nikt tutaj kości nie położył, to ten znacznik automatycznie przesuwany jest w dół o sześć pól, więc chcecie tutaj raczej te niskie wartości kłaść. Jeżeli znacznik w dowolnym momencie gry wskoczy na X, czyli całe paliwo Wam się skończyło, to od razu przegrywacie. Z torem paliwa związany jest jeszcze inny moduł zwany wyciek paliwa, który działa troszeczkę inaczej jak ten poprzedni. Po przygotowaniu, czyli wyłożeniu toru obok planszy głównej i zaznaczeniu startowego paliwa na dwudziestkę, Kładziecie jeszcze dowolny znacznik praktykanta X-em do góry na to miejsce na kość. To służy tylko temu, żeby pamiętać, iż tutaj tej kości kłaść nie można, ponieważ wyciek paliwa będzie następował w inny sposób. Mianowicie od razu po wyłożeniu drugiej kości na silnikach liczycie różnicę między dwiema wyłożonymi tutaj kośćmi i doliczacie plus jeden. Więc na tym przykładzie mamy pięć minus dwa, czyli trzy i plus jeden, czyli to jest cztery. I o tyle pól trzeba obniżyć ten znacznik na torze paliwa. W ten sposób to paliwo będziecie tracić. I oczywiście jeżeli dojdziecie do X, to paliwo Wam się skończyło i przegrywacie. W module zatytułowanym Praktykant dochodzi taka nieduża plansza, którą przy przygotowaniu gry kładziemy pod tą planszą główną oraz sześć żetonów, które losowo rozmieszczamy odkryte na tej planszy. To są nasi tytułowi praktykanci, których będziemy musieli wyszkolić. Jak widzicie, na tej planszy mamy po jednym nowym polu dla każdego gracza na umieszczanie kości. I właśnie, kiedy tutaj kładziemy kość, czyli robimy akcję szkolenia praktykanta, bierzemy pierwszy dostępny żeton od naszej strony, czyli niebieski będzie szedł od tej strony, a pomarańczowy od tej strony. I ten żeton wykładamy ze wszystkimi zasadami umieszczania kości na wybranym przez siebie polu, tak jakby to była właśnie nasza kość. Mamy jednak pewne ograniczenia związane z tą akcją. Po pierwsze, wartość kości, którą odpalamy akcję szkolenia, musi być inna niż wartość żetonu, więc jeżeli tutaj była piątka, to nie mogłabym położyć kości piątki, mogłabym każdą inną wartością aktywować ten żeton. Po drugie, nie możemy tych wartości na żetonach modyfikować kawą i po trzecie, nie możemy tych żetonów wykładać na akcji koncentracji, czyli akcji, która pozwala nam zdobywać kawę. Jeżeli na koniec gry jakikolwiek żeton tutaj zostanie, czyli nie wyszkoliliśmy wszystkich praktykantów, to przegrywamy. Moduł hamowania na lodzie wprowadza nowy tor hamowania, którym to przykrywamy ten wcześniejszy i na jego początku kładziemy czerwony znacznik. Przesuwanie się na tym torze jest o tyle trudniejsze od poprzedniego, że musimy w jednej rundzie umieścić kości po obu stronach. Jak widzicie, u góry umieszcza tylko gracz niebieski, a na dole może dowolny gracz. I te kości trzeba umieszczać po kolei od najmniejszej do największej wartości, tak jak tutaj są narysowane strzałki. Jeżeli będzie tutaj włożona tylko jedna kość i do końca rundy nie zostanie wyłożona druga, to wtedy tego znacznika nie przesuwamy, a ta kość po prostu się zmarnowała. Ale jeżeli będą dwie wyłożone po obu stronach, to wtedy ten znacznik idzie do przodu. W jednej rundzie możemy w ten sposób przesunąć się kilka razy i oczywiście jeżeli już raz wyłożyliśmy dwójki, to potem będziemy wykładać trójki, potem czwórki, a potem piątki. Na końcu gry musimy dojść do wartości pięć, jeżeli nie doszliśmy, to przegrywamy, a także na końcu gry, kiedy porównujemy prędkość naszego samolotu, to będziemy właśnie porównywać z piątką, czyli suma dwóch kości na silnikach musi być niższa niż pięć. W module Silny Wiatr dochodzi nam pierścień wiatru, który kładziemy po prawej stronie planszy głównej, a w jego środku taki niebieski żeton samolotu, startowo w taki sposób, żeby nos samolotu wskazywał na to białe pole z wartością plus trzy.
I w trakcie gry za każdym razem, kiedy będziemy aktywować akcję sztucznego horyzontu, czyli będziemy przekręcać ten dysk, albo nie przekręcać, jeżeli tutaj będzie remis, to musimy to, co widzimy na dysku, odzwierciedlić, odwzorować właśnie na tym pierścieniu wiatru. Jak to robimy? Po prostu przesuwamy o tyle podziałek, jak tutaj widzimy na tym dysku. Mamy jedną przedziałkę w lewo w kierunku gracza niebieskiego, więc przesuwamy tutaj też jedną przedziałkę w lewo. I będziemy to robić za każdym razem, nawet jeżeli ten dysk się nie poruszył. I do czego to nam służy? To są prędkości dodatkowe wiatru, więc za każdym razem, kiedy będziemy obliczać prędkość samolotu, czyli dokładać kości na silniki i sumować wartości na tych kościach, to będziemy jeszcze do nich dorzucać wartość wskazaną właśnie przez ten niebieski żeton samolotu. Więc na tym przykładzie mamy dwa plus pięć to mamy siedem i jeszcze tutaj plus trzy, czyli dziesięć i wtedy tę wartość porównujemy z prędkościomierzem i robimy to również w ostatniej rundzie. Moduły to nie jedyne wyzwania, które Was czekają, bo na ścieżkach podejścia nowych lotnisk pojawiają się dwa nowe symbole: czarna kość oraz pozycja dysku. Jeżeli aktywujecie silniki i macie przesunąć ścieżkę podejścia, a na jej aktualnej pozycji znajduje się taka ramka, to musicie od razu sprawdzić, czy macie dobrze ustawiony dysk sztucznego horyzontu. Ta ramka pokazuje, które ustawienia są dopuszczalne, czyli mówiąc inaczej, w którym miejscu ma być ta biała strzałka ustawiona. Na tym przykładzie biała strzałka ma albo wskazywać ten czarny trójkąt, albo tutaj ten trójkącik obok. I to są jedyne dwie opcje, żeby móc lecieć dalej. Jeżeli dysk ustawiony byłby w ten sposób, w ten albo w ten, to lot jest niemożliwy. Jeżeli dysk byłby tak ustawiony, a wy aktywowaliście silniki, no to się nie możecie poruszyć i od razu przegrywacie. Symbol czarnej kości zwiastuje to, że na ścieżce podejścia zaczną pojawiać się nowe, dodatkowe samoloty, które będą Wam utrudniać lądowanie. Na początku każdej rundy sprawdzacie, czy na ekranie aktualnej pozycji znajduje się czarna kość. Czasami będzie to jeden symbol, czasami będzie ich kilka i musicie teraz rzucić tyle razy czarną kością, ile tych symboli jest narysowanych. Ja mam tutaj jeden symbol, więc rzucam jednokrotnie. I następnie musicie na wskazane przez kość pole dołożyć dokładnie jeden samolot. Mam tutaj trójkę, więc liczę raz, dwa, trzy i dokładam jeden samolot. Nie ma żadnego limitu, jeżeli chodzi o liczbę samolotów na jednym polu. Jeżeli samoloty się skończą, to po prostu nie dokładacie. Jeżeli wypadnie Wam wartość, która wskazuje pole, którego już nie ma, więc przykładowo wyrzuciłam piątkę, a mam tylko cztery pola, to wtedy ten samolot po prostu trafia na ostatnie dostępne pole, czyli na lotnisko. Jeżeli w trakcie rundy nie uda Wam się ruszyć, przykładowo tutaj mamy tylko cztery, więc nie ruszamy się nic, Więc na następną rundę zostanie nam to pole z kością, więc będziemy musieli ponownie dołożyć samolot. Więc chcecie jak najszybciej tych czarnych kości się pozbywać, wsuwając ścieżkę. Oczywiście, jeżeli na początku rundy na tym polu nie ma narysowanej kości, to nie musicie nią rzucać i dokładać samolotów, a także jeżeli uda Wam się poruszyć o dwa pola na ścieżce podejścia i tym samym minąć tą czarną kość, to również nie musicie nią rzucać. Gratulacje, to koniec szkolenia. Możesz zasiąść już za sterami samolotu i sprawdzić swoje umiejętności. Powodzenia!
Chcesz wiedzieć więcej o grach planszowych? Znajdź nas na Facebooku, YouTubie oraz na naszej stronie w w w kropka planszowe newsy kropka p l, bo z nami wiesz, co jest grane.